Świeże ślady. Janek tędy uciekał.
What the hell? Jest Janek.
Janek, obudź się.
Co? Kto? Wiedźminie, aleś mnie wystraszył. Już myślałem, że to te wstrętne baby.
Zabiłem kilka przy twoim legowisku.
Wiedźmy je nasłały za karę.
Naraziłeś się wiedźmom?
Sprzeciwiłem się im, a one nie lubią, żeby im się sprzeciwiać.
Co takiego zrobiłeś?
Wstawiłem się za babcią. Zawsze była dobra dla dzieci, a bez nich umarłyby tu z nudów. Prosiłem wiedźmy, żeby nie robiły babci krzywdy, ale były złe, że nie upilnowała dzieci.
Czyli widziałeś, co stało się z babcią?
Niechcący wsypała sobie mak do popiołu, to przyszedłem pomóc jej go oddzielić. Matka natura dała mi małe ręce, to jest mi łatwiej. Przebieramy, pracujemy, babcia coś tam plecie i nagle jak nie wrzaśnie. Znamię na jej ręce zaczęło świecić i krzyknęła, żebym się schował. Wlazłem do kufra i mgnienie oka później weszły wiedźmy. Prządka odcięła babci pukiel włosów. Powiedziała, że to kara za dzieci. A potem wszystkie zeszły na dół, przez drzwi w podłodze.
Sprawdziłeś, co było za tymi drzwiami?
Czy ja ci wyglądam na głupka?
Wyglądasz na kogoś ciekawskiego.
Moja ciekawość kończy się tam, gdzie zaczyna się głupota.
Po co prządka odcięła babci włosy, nie wiesz?
Wiedźmy zabierają ludziom uszy, żeby wszystko słyszeć, i włosy, żeby mieć władzę nad ludzkim życiem. Czasem splatają z nich dziwne sznurki, a czasem zabierają je na dół.
No, robi się ciekawie.
Siedziałeś w tej skrzyni, dopóki wiedźmy nie odeszły?
Taki miałem zamiar. Siedź cicho, mówiłem sobie, aż pójdą, ani drgnij. Ale nagle babcia runęła na ziemię jak długa. Zaczęła wrzeszczeć i rwać włosy z głowy. Nie wiedziałem, co robić. Wylazłem z kufra. Chciałem jej dać te ziółka, którymi leczyła dzieci, ale ona nie była już sobą, tylko potworzycą.
Dałeś jej tych ziółek?
Nie zdążyłem, bo wiedźmy wróciły. Padłem na kolana i błagałem, żeby jej darowały, ale kuchta powiedziała. Chłopczyk był niegrzeczny. Nie wolno mówić nie. Gdy siostry chcą, tak. A szepciucha na to. Uciekaj, maleńki, póki ci nogi nie przegniły. I wszystkie zaczęły się śmiać, a ja w nogi.
Chyba możesz mówić o szczęściu. Udało ci się uciec.
No, ale teraz muszę się chować i mogę zapomnieć o mojej przytulnej norce. Jak teraz będą chciały mnie dorwać, to właśnie tam zaczną poszukiwania.
Może spróbuj gdzieś głębiej, na bagnach.
Eee, chyba tak zrobię. A ty co zamierzasz?
Wygląda na to, że klucz do tego, co stało się z Anną, kryje się tam, w piwnicy.
Pomożesz jej?
Spróbuję, może jeszcze nie jest za późno. Dzięki za pomoc i powodzenia.
Wzajemnie. Jakbyś spotkał jeszcze po drodze jakieś wodne baby, możesz im nakopać w moim imieniu.
O, poziom dziewiąty. Dobra, wracamy. No fajnie, chciałbym jeszcze spotkać Janka kiedyś. Utopce.
Co się...
Dowiedziałeś się czegoś?
Jest tak, jak myślałem. Wiedźmy prawdopodobnie rzuciły klątwę na twoją matkę. Odcięły jej pukiel włosów, a potem zeszły do ukrytego pomieszczenia pod podłogą.
W takim razie nie ma co zwlekać. Chodźmy.
Pójdę przodem, zawołam cię, jeśli trafię na coś ciekawego.
Niech będzie. Chodźmy.
Dość mam tej roboty.
No dobra. Jesteśmy po raz kolejny w siedzibie trzech wiedźm na moczarach. Hmm, za każdym razem są tutaj inne e, skrzynie aktywne, w których są różne przedmioty. Bądź jak teraz też monety. Tutaj nic nie ma. Jezu, trzeba będzie zejść chyba tutaj po raz kolejny. Kochani, tutaj to, to zejście to mi przypomina totalnie yy, film Martwe Zło dwa. Może yy, kojarzycie Stare ale jare. No, <laughs> między innymi głównego bohatera zamknęli yy, w podobnej piwnicy z taką klapą. Jak tutaj w Wiedźminie widzę właśnie te, te piwniczki takie yy, z tym zejściem, to cały czas mam przed oczami ten film. <laughs> Między innymi. Dobra, dobra, schodzimy. Trochę się boję tego, co zostanę na dole. No nic. Dobra.
Żaden!
Jezu. Zszedł na dół.
Na wieczny ogień. Nigdy nie widziałem aż tylu naraz.
Wiesz, co to jest? Wygląda dość paskudnie.
To jedna z praktyk czarnej magii. Czarownicy zaklinają lalki, żeby zyskać nad kimś władzę. Wplatają w nie ludzkie włosy.
Czyli możemy uwolnić Annę, posługując się lalką, która ją przedstawia?
To jedyny sposób, ale bardzo ryzykowny. Widzisz te przedmioty wplecione w lalki? Każdy symbolizuje osobę, którą wyobraża lalka. Musimy znaleźć tę, która oznacza Annę i wynieść ją stąd.
Hmm, no nie podoba mi się to.
Skoro to ryzykowne, to rozumiem, że lepiej będzie wybrać właściwy przedmiot za pierwszym razem.
Ja się tego nie podejmę. Nie znam Anny. Ty dowiedziałeś się o niej więcej. Łatwiej ci będzie podjąć decyzję.
No to przyjrzyjmy się tym lalkom.
<laughs> No i mam problem. Ej, ojejku, nie lubię takich zagadek. Lalka z czerwonym koralikiem. No, miała jakieś korale na sobie. Anna. Lalka z ptasimi piórami. Tego nie kojarzę. Lalka z fioletową malwą. Może malwa. Lalka z ludzkim uchem. No ale... A nie, nie odcięły chyba uszu. Hmm. Spróbujmy lalkę z czerwonym koralikiem.
Hmm, ta ma czerwony koralik. Podobne Anna nosi na szyi.
Jak połowa kobiet od Novigradu po Vengerberg. To na pewno nie to.
No nie wiem, czy gość, czy gość tak mąci w głowie. Cholera. No, obejrzyjmy inne lalki.
Hmm. No dobra, obejrzę pozostałe lalki.
Lalka z ludzkim uchem. To mnie interesuje.
Ta ma przyczepione ludzkie ucho.
Pewnie należało do któregoś z wieśniaków. Anna ma oboje uszu.
To prawda. Sprawdźmy pozostałe lalki.
Ale też są włosy. Ale to może przy każdej. Przy tej trzeciej od lewej nie widzę włosów. Lalka z fioletową malwą. To jest trzecia opcja.
Hmm, a to ciekawe.
Lalka z jakimś kwiatkiem. <laughs> A co w tym ciekawego?
To nie jest jakiś kwiatek, tylko fioletowa malwa. Baron mówił mi kiedyś, że to ulubiony kwiat Anny.
Hmm, myślisz, że to właściwa lalka?
O! O rany Julek. Zobaczmy jeszcze tą czwartą opcję.
Tak mi się wydaje, ale nie jestem pewien. Obejrzę inne lalki.
Lalka z ptasimi piórami. Jeszcze to zostało.
Hmm, ta ma powtykane ptasie pióra. Jeśli miałbym kogoś obstawiać, powiedziałbym, że ta lalka symbolizuje Filippę.
Filipę? Filipę Eilhart? Jeśli masz rację, to...
Spokojnie, to było tylko luźne skojarzenie. Filippa jest o wiele za sprytna, żeby dać się złapać wiedźmom. Poza tym nie jesteśmy tu z jej powodu, tylko żeby ratować Annę. Nie wiem, jaki miałaby mieć związek z ptasimi piórami.
To wydaje się oczywiste. Ale co jeśli to jakiś podstęp i lalka symbolizuje Annę?
Nie wiem, nic już nie wiem z tego.
Nie wydaje mi się. Wiedźmy nie miały powodu, żeby w tej sprawie uciekać się do podstępu. Obejrzę inne lalki.
Nie wiem, jedynka albo trójka. Hmm, o Jesus.
Hmm, ta ma czerwony koralik. Podobne Anna nosi na szyi.
Jak połowa kobiet od Novigradu po Vengerberg. To na pewno nie to.
Hmm. No dobra, obejrzę pozostałe lalki. Hmm, a to ciekawe.
Lalka z jakimś kwiatkiem. <laughs> A co w tym ciekawego?
To nie jest jakiś kwiatek, tylko fioletowa malwa. Baron mówił mi kiedyś, że to ulubiony kwiat Anny.
Hmm, myślisz, że to właściwa lalka?
Dobra. Niech będzie ta malwa. Czy jak to tam się nazywa? No zobaczmy.
Jestem tego pewien. Zabieram ją.
Szybko, na zewnątrz!
Mamo, wróciłaś.
Jest.
Teraz już wszystko będzie dobrze.
Kochanie, ja umieram.
Ona majaczy. Nie wie, co się dzieje. Jesteś jeszcze słaba, musisz odpocząć.
Nie, posłuchajcie. Wiedźmy. Do, do końca miałam być potworem. Odczarowaliście mnie i teraz muszę odejść.
Wiedźminie! O czym ona mówi?
No nie, tylko nie to.
Hmm. Wiedźmy nas przechytrzyły. Tej klątwy nie dało się zdjąć, przynajmniej nie w taki sposób, żeby Anna przeżyła. Możliwe było tylko jej chwilowe przerwanie, ale koniec końców i tak się musi dopełnić.
Co? Co to znaczy?
Ona umiera.
Dobrze widzieć was razem.
Przepraszam cię. Za wszystko. Za wszystko. Przepraszam.
Mamo!
Córeczko, pamiętasz, jak byłyśmy nad Iną?
Pamiętam. Jadłyśmy słodkie śliwki i miałaś tę niebieską sukienkę i uplotłaś mi wianek i cały czas się śmiałyśmy.
Taką nie zapamiętaj.
Nie!
Dziękuję. Przynajmniej mogli się z nią pożegnać.
Szkoda, że tylko tyle mogłem zrobić.
Chodź, dziecko. Wieczny ogień ukoi twój ból.
Tak to się zakończy?
Ruszaj do Wrońców. Tam będzie czekać twoja zapłata. A teraz mnie zostaw.
To nie twoja wina.
Wiem, ale wcale nie jest mi z tym lżej.
Ból minie z czasem.
Chciałabym w to wierzyć.
Zostawię was. Potem ją pochowamy i wracamy do Novigradu.
Dobrze.
Dajmy jej chwilę.
Zostaw mnie.
Niech dojdzie do siebie. Jak się trochę uspokoi, wracamy.
No szkoda, kurczę. No to jest Wiedźmin tutaj. Wiele przygód. Pewnie tak się będzie kończyło. Szkoda, szkoda Anny. No przynajmniej się pożegnali. Ach, cholera. To nie tak miało być. Co ja mam zrobić? Porozmawiaj z baronem.
Może tak, może nie, może i się jebać. Wiedźmin!
No szkoda. Dobra. Zobaczmy, gdzie jest tutaj drogowskaz. I udajmy się do barona. Tutaj nic nie ma. No nie da się tego odmienić, niestety. No niestety. Anna nie żyje. <laughs> Ale quest. No nie udało się ani uratować Anny, a oczywiście y, wiedźmy są za mocne na tą chwilę, jak dla
Jedziemy!
y, Geralta i, i, i Barona.
Naprzód!
Bo to ważne, skąd żarcie. Byle w misce pełno było.
Ty jesteś ten białowłosy?
Reszkę obciążymy z gówna stajni.
Płotka nie tak szybko.
O masz.
Co tu się stało?
Nie widzisz? Powiesił się.
Sam czemu pomogliście?
A co ty, kurwa, masz mnie za mordercę? Był jaki był, ale go szanowałem.
Kiedy muszę wybierać między mniejszym i większym złem, wolę nie wybierać wcale. Ale czasami stawka jest zbyt wysoka. Czasem trzeba wybrać większe zło, żeby uczynić małe dobro. Nie wiedziałem, że uratowanie sierot z wioski na moczarach doprowadzi do śmierci Anny. Nie przypuszczałem, że baron zostawi ciało żony i powiesi się na konopnym sznurze. Czasami trzeba podjąć decyzję i nie oglądać się wstecz.
Stracił wszystko, na czym mu zależało. To i nie dziwne, że mu się odechciało żyć.
Nie wyglądacie na specjalnie zmartwionych. Ty i twoi ludzie.
A co, mamy siedzieć i płakać? Baron był dobrym żołnierzem, ale jak osiadł na wrońcach, zrobił się miękki. Teraz zaprowadzimy tu nowe porządki.
Wyobrażam sobie.
A jakby tak na gościniec podlecieć?
Chuja mnie to boli.
Zarobku poszukać?
Pewnie kurwa, ale nie teraz.
No niestety. Zadanie zakończone, ale... Kolejna ofiara.
Oczy masz jak kocur, myszy też łapiesz?
Jak nasi chcieli z dziewkami we wsi poswawolić, to im się chłopstwo postawiło. <laughs> Za karę kilku kmiotów związali i w stodółce żywcem spalili.
Jak nasi chcieli z dziewkami we wsi poswawolić, to im się
Tak. Mówisz, że skąd niby to wiesz? Się chłopstwo postawiło. <laughs> Za karę kilku kmiotów związali i w stodółce żywcem spalili.
Pierdol.
No kochani, niestety. No będę się z wami żegnał. W kiepskim trochę nastroju, no. Troszeczkę się zżyłem z tymi postaciami z wirtualnego świata. Z Krwawym Baronem, z Anną. Z Tamarą ak- akurat nie. Tamara jakaś niemiła jest. Może to dlatego. A tylko ona to przeżyła.
Jak nasi chcieli z dziewkami we wsi poswawolić, to im się chłopstwo postawiło.
Głodu Wódki jakieś nie masz? Ale nie teraz.
Za karę kilku kmiotów związali i w stodółce żywcem spalili.
No szkoda. I Krwawy Baron i Anna, jego żona, nie żyją. No nic.
Cholera by was wszystkich.
Czyli, czyli uratowanie tego ducha. Z tego, co, co zrozumiałem, no.
Ty, białowłosy, też wyglądasz, jakbyś wczoraj pochlał.
To był kluczowy moment. Gdybym zabił te, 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 to serce, te korzenie w tym wzgórzu, to by pewnie to wyglądało całkiem inaczej.
Cholera by was wszystkich. Oczy masz jak kocur.
Chłopki poobracać?
Myszy też łapiesz? Nie, byle jutro.
No szkoda, trudno. Dobra, kochani, kończę. Kończę ten odcinek jeszcze raz. Żegnam się z wami i do zobaczenia w kolejnym. Trzymajcie się, hej!